Przepraszam. Nie szukacie jakiegoś pomocnika? Na robocie?
No może i szukamy. A jak pan się w ogóle nazywasz?
Zaskoczył mnie tym pytaniem. Nie wiem, czy mu podać prawdziwe dane. Eee, Dawid, pseudonim artystyczny Młody.
Donim artystyczny? Coś czuję, że to będzie dobry artysta. No dobra, młody, a ty w ogóle coś potrafisz robić?
Wszystko i nic, no jak to na budowie.
Ty, a w ogóle co ty tam robisz? Przecież brama wejściowa jest tam.
I co mam powiedzieć, że znam tą budowę lepiej jak własną kieszeń? Głodny jestem, nie ma co do gara włożyć, a zbieram tutaj złom.
Dobra, młody, to przejdź tam dookoła do bramy. No i co, weźmiemy cię na próbę.
Gdzie będę las dookoła? Przecież tutaj jest dziura w płocie. Co ja będę mu mówił? Wczoraj tej dziury jeszcze nie było.
Nie ma siana, nie ma doświadczenia. Zanim mu zapłacę, najpierw go sprawdzę. A najwyżej mu nie zapłacę.
Dobra, to od czego mam zacząć?
No co, najpierw trzeba zacząć od porządków.
A dostanę jakieś barwy firmowe, bo niedzielną koszulkę założyłem, no i...
Masz na myśli odzież roboczą?
Tak, chodzi mi tylko o koszulkę, bo z poprzedniej roboty mi reszta została.
Dobra, gotowy? No, chyba jeszcze mnie nie puściło od wczoraj.
No teraz to jo! Dobra, prezes, co ja mam robić?
Słuchaj, młody, tutaj masz z boku cement, trzeba wziąć, załadować go na taczki i przewieźć tam pod betoniarkę, bo będziemy betonować strop.
Dobra.
Słuchaj, młody, jedno taczko stanowczo za długo się schodzi. Ty przez cały dzień tego nie powozisz. Trzeba będzie uruchomić drugą taczkę.
A jak będę woził na dwie taczki, to podwójnie zapłacisz?
Podwójnie? To mało powiedziane. Jeszcze po pracy coś zimnego ci wezmę.
Oby nie mleko, bo co ja, kot jestem?
Jakie mleko? Co ty nie wiesz, co prawdziwi budowlańcy piją?
Ja lepiej wiem, niż mu się wydaje.
Mi się wydaje, że on dobrze wie, o co chodzi. Czuć od niego od samego rana. Pewnie trącony jest.
Pierwszy raz ktoś mi płaci podwójnie za tą samą robotę. Jak dostanę hajs, od razu przelew.
Słuchaj, młody, ale miałeś wozić na dwie taczki.
Nie umiesz liczyć?
No umiem, ale w jednej taczce masz jeden worek, a w drugiej taczce masz drugi worek. A przedtem miałeś dwa worki w jednej taczce. To co to za różnica?
A skąd mam wiedzieć, o co ci chodzi? Dokładnie nie wytłumaczysz? Kazałeś mi wziąć dwie taczki, a nie więcej worków.
Ale mnie wpił. Nie wytłumaczę, tylko pruje się jak stare prześcieradło.
Nie no, wiedziałem, że z tego młodego to jest niezły aparat. Widać, że brakuje mu pieniędzy, ale rozumem też nie grzeszy. Dobra, przepraszam młody, mój błąd, mogłem wytłumaczyć od razu. Zostaw to, jednak zamówimy beton z betoniarni, nie będziemy betonować betoniarko. No i co, idziemy do drugiej roboty.
To co będziemy robić?
Dojdziemy i zaraz się przekonasz.
No przydałoby się, dawno nie dochodziłem.
Dobra, słuchaj młody. Będziemy kręcić zbrojenie. Zobacz, mamy tu beleczki. sto dwadzieścia rozstaw, strzemionko dwadzieścia na osiemnaście.
Ja miałem styczność z takimi kwadracikami, a szczególnie na nocnej zmianie.
Dawaj ją zwiążemy i wyniesiemy tam, zobacz. Tam są krótsze, tylko pamiętaj, żeby nie kłaść pod płotem.
Dlaczego mamy jej tam nie, tu nie kłaść? Właśnie miałem ci zaproponować, żeby ją tutaj pod płotem kłaść.
W nocy się tutaj kręcą złomiarze.
Całe szczęście, że nie pomyślał, że to ja wynoszę.
Dobra, słuchaj młody. Nawijamy drut na rękę, tak? Bierzemy cęgi. Prostujemy drut. Zaginamy. Zaczepiamy. Patrzysz się?
Patrzę, patrzę.
Zaczepiamy. Dociągamy. Przekładamy. Naciągamy, kręcimy, naciągamy, kręcimy. I ucinamy.
Możesz powtórzyć?
Patrz jeszcze raz. Hop, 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 hop. Cyk, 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 cyk. I ucinamy. Zapamiętaj sobie jedno. Im więcej wiązań i im szybciej, tym więcej pieniędzy.
Więcej pieniędzy? To mi pasuje. Jak on to mówił? Zaginamy, prostujemy? Aj tam! Nie nauczę się tego. Mam lepszy sposób, jak sam powiedział, jak będzie więcej wiązań, to będzie więcej hajsu.
No i co tam młody, jak tam ci idzie?
No, dochodzę do wprawy.
Jak dochodzę do wprawy? Toć ty miałeś wiązać, poczekaj ty. A co to jest? Izolacja? Izolację to se możesz zawinąć.
No co, miało być szybko przecież, no to trzeba być kreatywnym. Tym szybciej zwiążę jak drutem. A że elektrycy mieli, no to pożyczyłem sobie od nich.
Miało być szybko i dobrze. Szybko to zaraz będziesz szukał roboty. Zrywaj to. No.
Ty, no ale robotę zrobiłem, no to chyba za to też mi zapłacisz.
Tak kur... zapłacę. Ciekawe z czego? Ciesz się, że robotę w ogóle masz.
Dobra, ja wieczorem co odrobię. Ty wiesz co? A w deszcz też robita, bo zaraz będzie padać.
A co ty, pogodynka? Będzie padać, będziemy się zastanawiać. A na razie to bierz się za robotę.
Mówiłem ci, że będzie padać. Masz jakiś płaszcz?
Oj, nie przesadzaj, aż tak mocno nie pada, ale zaraz ci coś ogarnę. Ciekawy jestem, czy młody się zorientuje, że ten płaszcz jego zrobiłem z worka. Powiem mu, że kosztował pięćdziesiąt złotych, potrącę mu z wynagrodzenia. Zobacz młody, elegancki czarny płaszcz. Masz.
To jest płaszcz, to nawet obok płaszcza nie leżało.
Dobra, nie maruś, tylko zakładaj, no chyba że wolisz bez.
To to dla dziecka przyniosłeś?
No, od razu lepiej. Teraz to wyglądasz jak prawdziwy budowlaniec, a nie jakiś podrabianiec.
Ta, teraz to wyglądam jak worek na śmieci, a do lania będę kucał.
A co ty masz do...
Do, do, ty, nie mów, że tam se kurwa otwierasz.
Jakiego browara? To witaminy na wzmocnienie.
Ty, możemy skończyli, bo pada już ten płaszcz cały mi przemókł.
Ty, no jak przemógł? Jak ja jestem cały suchy?
A co ty tutaj w ogóle robisz? A co to za frykasy tutaj leżą? Daj trochę.
Jak to jakie frykasy? To moje śniadanie.
To ja robię na deszczu, a ty jesz sobie śniadanie? Gdzie moje śniadanie?
To ja sobie siedzę tutaj, jem kulturalnie śniadanie, a ty się mnie pytasz, gdzie jest twoje śniadanie? A skąd ja to mogę wiedzieć, gdzie jest twoje śniadanie?
Ja cię przyjmowałem, zapewniałeś, że przez pierwszy tydzień ty śniadanie kupujesz, więc...
No na pewno!
Ty, a podzielisz się?
No dobra, podzielę się.
A zmieniając temat, nie szukasz kogoś do roboty?
Ty, no może i szukam, ale co? Masz kogoś ogarniętego?
No mam. Ja zbieram złom od butelki.
Czyli co? Tak samo bystry jak i ty?
Nie no, on bystrzejszy.
No dobra, to dawaj go.
A od kiedy?
Ty, no jak taki bystry, to dawaj go od teraz.
No to bierz go.
Cześć, Mateusz jestem.
A co, rączki nie? Mówiłem, że bystry już jest.
Ja pierdolę, bliźniaki.